Erotyzm odkrywany w kwiatach, Hiszpanki w tańcu flamenco, a także ikony. Takie prace zdobią ostatnio mury Fortu Anioła. Ich autorką jest Beata Wójtowicz. Swoją przygodę z malarstwem zaczęła w Kanadzie podczas warsztatów artystycznych w prywatnym studium malarstwa. Urzeczona tamtejszymi krajobrazami zaczęła przelewać je na płótno. Dziś na stałe mieszka w Polsce w swoim rodzinnym mieście Świnoujściu. I choć na co dzień pracuje jako fryzjerka, to prawdziwą pasją jest dla niej malarstwo. Ma na koncie ponad sto prac. Malowane są głównie techniką wet on wet, czyli mokre na mokre.
Inspiruje mnie wszystko, co jest piękne. Zależy od tego, co mnie urzeknie. Maluję kwiaty, zwierzęta, krajobrazy. No i teraz niedawno zaczęłam malować ikony. To jest nowy temat dla mnie. Ciężko mi mówić, bo ten pan, który mnie w to wtajemniczył, już jego nie ma. Pan Henryk Kędzior-Odon. On jak zobaczył moje ślimaki, które namalowałam, powiedział, że poradzę sobie z obrazem Matki Boskiej Częstochowskiej i chciał, żebym go namalowała. Towarzyszył mi przy tym, pomagał mi, jeśli coś tam, bo obraz Matki Boskiej ma tajemnice ukryte w, w twarzy. Ja o tym nie wiedziałam wcześniej. Namalowałam i pojechaliśmy razem, żeby zawieźć do Częstochowy. I to był mój największy sukces, bo byłam bardzo szczęśliwa, że przyjęty został mój obraz jako dwudziesta pierwsza kopia.
Beata Wójtowicz już nie po raz pierwszy swoje różnorodne prace eksponowała w świnoujskich fortach. Jej obecna wystawa nosi tytuł Z pędzlem przez świat i można ją oglądać w Forcie Anioła.